Witam serdecznie, kolejny odcinek magazynu Studio F L S. Jesteśmy po tygodniu trzecim w ramach rozgrywek Ligi Zimowej. To oznacza, że czas na analizę wydarzeń ubiegłego tygodnia oraz zapowiedź wydarzeń, które czekają nas w tygodniu czwartym, ostatnim, jeśli chodzi o ten rok kalendarzowy. Zaczynamy sobie oczywiście od najwyższego poziomu rozgrywkowego, a mianowicie od Ligi A, gdzie liderem drużyna Adgo, zespół Adriana Sikory, po trzech spotkaniach może pochwalić się kompletem punktów. W ubiegłym tygodniu zespół Adriana Sikory w hitowym spotkaniu Ligi A pokonał cztery do dwóch A C F Kraków, dzięki czemu właśnie zespół, zespół Adgo jest wciąż liderem tabeli z kompletem punktów po trzech spotkaniach. Na miejscu drugim drużyna Dynamo Grand Building Kraków, która też po dwóch spotkaniach ma komplet punktów. Po tym jak na inaugurację po powrocie do rozgrywek F L S pokonali wymagającą drużynę Rajskiej Szkoły All Stars dwa do jednego, teraz też pokonali inny wymagający zespół, którym niewątpliwie jest Banerka, tym razem w rozmiarach osiem do czterech. Na korzyść Dynama zakończyło się to spotkanie. Pod pełną kontrolą ukraiński zespół miał to widowisko, dzięki czemu zespół Pawlo Starosty po dwóch spotkaniach, tak jak powiedziałem, ma na swoim koncie sześć punktów. sześć punktów po trzech spotkaniach na swoim koncie ma drużyna D C House Solutions, która zgodnie z przewidywaniami pokonała drużynę Śledzików cztery do dwóch. Dla Śledzików była to inauguracja rozgrywek sezonu zimowego, no i w pewnym momencie po kwadransie gry Śledziki nawet prowadziły dwa do jednego, jednak Mateusz Skrzyszowski i spółka nie mieli zamiaru oddać punktów Śledzikom, wzięli sprawy w swoje ręce, straty odrobili z nawiązką i trzy punkty powędrowały na konto ekipy D C House Solutions, która utrzymuje się w ścisłej czołówce. Inaugurację sezonu przeprowadziła ekipa Pershing Popcar Team, która na dzień dobry zmierzyła się z Nembudem, a więc zespołem, który potrafi zaskoczyć. No i też to spotkanie miało bardzo ciekawy przebieg. W pewnym momencie zespół Pershinga prowadził już pięć do jednego, ale w końcówce zespół Nembudu wziął sprawę w swoje ręce, zaczął odrabiać, no ale na wyrównanie zabrakło czasu, udało im się jedynie złapać kontakt. No i to spotkanie zakończyło się zwycięstwem zespołu Patryka Wilka pięć do czterech. To była dla nich, tak jak powiedziałem, inauguracja sezonu, zaś dla Nembudu trzecie już spotkanie, no i po trzech spotkaniach Nembud ma na swoim koncie tylko trzy punkty, mimo że Te porażki są niewielkie, jedną czy dwóm, dwoma bramkami to jednak w dwóch ostatnich spotkaniach zespół Krystiana Kubiczka musiał uznać wyższość swoich przeciwników. Sezon od zwycięstwa zainaugurowała też drużyna Albatrosa, która pokonała osiem do dwóch Czyżyny. Generalnie Czyżyny w ubiegłym tygodniu rozegrały dwa spotkania i oba zakończyły się dla nich porażkami dwa do ośmiu, najpierw ze Złotymi Chłopakami, a następnie właśnie z Albatrosem. Zarówno Złote Chłopaki, jak, jak i Albatros rozpoczynały swój sezon od tych spotkań z Czyżynami. No i w obu przypadkach rywale Czyżyn zwyciężali te spotkania dość znaczną liczbą bramek i mogą cieszyć się kompletem punktów w pierwszym zimowym spotkaniu. Nie wspomniałem jeszcze o jednym spotkaniu, w którym mierzyły się dwie drużyny reprezentujące Ligę C z sezonu jesiennego, wicemistrz oraz brązowy medalista. No i to spotkanie zapowiadało nam się bardzo ciekawie. Faworytem oczywiście na papierze była rajska szkoła All Stars, no i oni z tego bycia faworytem jak najbardziej się wywiązali, wygrali to spotkanie znacznie pięć do jednego, mimo że krakowska piłka próbowała się odgryźć, to jednak duet braci Moskali głównie rządził na boisku i wraz z Adamem Brzeźniakiem zdominowali tę rywalizację. No i rajska szkoła All Stars w drugim swoim spotkaniu tego sezonu zdobywa komplet punktów. Jeśli chodzi o ligową tabelę, tak jak powiedziałem na początku, liderem drużyna Adgo, która po trzech spotkaniach ma komplet punktów. Na kolejnych dwóch miejscach z sześcioma oczkami na koncie Dynamo Grand Building Kraków oraz D C House Solutions. Te dwie drużyny mają na swoim koncie sześć punktów. Później grono zespołów z trzema punktami, niektóre już po trzech spotkaniach, nawet niektóre dopiero po jednym, także tutaj jeszcze sporo, zanim nam się sezon rozkręci na dobre po nowym roku, to jeszcze sporo się tutaj może nam wydarzyć. Jeśli chodzi o nadchodzący tydzień, tak jak powiedziałem, ostatni w tym roku kalendarzowym, zaczynamy sobie od meczu Banerki ze Śledzikami, no i to widowisko czeka nas już dzisiaj. Banerka póki co zdecydowanie poniżej oczekiwań naszych wobec nich, jeśli chodzi o sezon zimowy. Zespół Dawida Antosa przegrał trzy pierwsze spotkania, no i będzie szukał pierwszych punktów w rywalizacji ze Śledzikami, które też do tej pory jeszcze nie zapunktowały, ale ekipa Michała Żurowskiego ma za sobą dopiero jedno spotkanie. Jutro Złote Chłopaki zmierzą się z D C House Solutions, no i patrząc na obecną formę D C, to spotkanie może mieć ciekawy przebieg. W drużynie Złotych Chłopaków ma pojawić się na boisku Norbert Jaszczak, to na pewno spore wzmocnienie, które może wywindować Złote Chłopaki na głównego faworyta do Mistrzostwa Ligi Zimowej.
Zobaczymy, jak to będzie ostatecznie wyglądało, jak się nam wpasuje Norbert do ekipy Złotych Chłopaków. Adgo zmierzy się z Albatrosem, to niemalże derbowe spotkanie. Jak wiemy, Mateusz Cholewa, kapitan Albatrosa, w przeszłości reprezentował drużynę Adgo, więc to starcie zapowiada nam się bardzo ciekawie. Dynamo Grand Building Kraków kolejnych punktów, trzeciego już w tym sezonie kompletu punktów poszuka w starciu z Czyżynami, które, tak jak mówiłem, do tej pory jeszcze punktów nie zebrały. Po trzech spotkaniach zespół Michała i Krzysztofa Koniecznych ma na swoim koncie zero oczek. No i na pewno tutaj Czyżyny będą próbowały postarać się o niespodziankę. Rajska Szkoła All Stars w roli faworyta przystąpi do starcia z Nembudem. To spotkanie też zapowiada nam się bardzo ciekawie, ale wydaje się, że faworytem na papierze będzie zespół Marcina Szewczyka. Śledziki w tym tygodniu zagrają jeszcze drugie spotkanie, ich rywalem będzie krakowska Piłka, też rywal, który do łatwych nie należy, zatem wymagający i pracowity tydzień przedświąteczny dla Śledzików. No i A C F Kraków kontra Pershing Popcar Team, to spotkanie czeka nas w piątek, no i nie ukrywamy, że sporo obiecujemy sobie po tym starciu. Zapowiada nam się ten mecz bardzo ciekawie, obie drużyny na pewno mają aspiracje medalowe, no i mimo że A C F Kraków w ubiegłym tygodniu przegrał, to na pewno postara się o powrót na ścieżkę zwycięstw. Plebiscyt na bramkę tygodnia, oczywiście w sezonie zimowym też wybieramy nasze najładniejsze trafienia, tak jest i po tygodniu trzecim. Zapraszamy do naszych propozycji.
Siedem propozycji na bramkę tygodnia trzeciego. Zapraszamy oczywiście do głosowania. My przechodzimy już do Ligi B. Drugi poziom rozgrywkowy. Liderem tabeli zespół U B S-u Kraków, który po trzech spotkaniach może pochwalić się kompletem punktów. Znakomity start sezonu drużyny Kamila Wlazło i podtrzymanie formy z końcówki sezonu jesiennego, kiedy dzięki znakomitemu finiszowi sezonu udało im się wywalczyć medale brązowe. W tygodniu trzecim U B S Kraków zmierzył się z Omegą, no i to spotkanie miało bardzo wyrównany charakter, wynik zmieniał się niemalże jak w kalejdoskopie, ale ostatecznie o jedną bramkę lepsi okazali się zawodnicy Kamila Wlazło, którzy wygrali to spotkanie sześć do pięciu. Dla nich, tak jak powiedziałem, jest to trzecie zwycięstwo w trzecim spotkaniu tego sezonu. Pierwsze punkty, jeśli chodzi o ten sezon, w trzecim swoim meczu stracił Inter Kraków, który jednak podzielił się punktami z Karpatami Kraków. Tutaj padł rezultat dwa do dwóch. Wszystkie bramki obejrzeliśmy w pierwszej połowie spotkania, po zmianie stron już gole nie padały i obie drużyny podzieliły się punktami. Karpaty po trzech spotkaniach mają na swoim koncie tylko cztery punkty, no i jest to swego rodzaju zaskoczenie na pewno dla mistrza Ligi D z sezonu jesiennego. Bardzo dobrze na starcie sezonu spisuje się drużyna lekko spoconych. Drugie spotkanie i drugie zwycięstwo zespołu Karola Rogali. Tym razem cztery do dwóch lekko spoceni pokonują ekipę Game Swiftu, która przystąpiła do tego meczu w nieco okrojonym składzie. Zaledwie sześciu zawodników mieli do dyspozycji Game Swift. No i to też okazało się być może decydujące, ale na pewno miało lekki wpływ, bo w pewnym momencie Game Swift doszedł na remis dwa do dwóch, ale końcówka spotkania i dwie bramki Tomasza Szarleja zdecydowały o tym, że lekko spoceni zgarnęli komplet oczek. Trzy punkty też w tygodniu trzecim inkasują chłopaki z Baraków, które po trzech meczach mają na swoim koncie sześć punktów. Tym razem wygrana sześć do pięciu ze Stalko. Ze Stalko wzmocnionym, ekipo, wzmocnionym umiejętnościami Sebastiana Stachela, no ale nic sobie nie zrobił z tego duet Adam Pawłowski, Grzegorz Reiser, który zdecydował o tym, że kolejne trzy punkty powędrowały na konto chłopaków z Baraków, które pozostają w czołówce ligowej tabeli. W czołówce ligowej tabeli pozostaje też Borek F C, który po sensacyjnej wygranej na inaugurację z Omegą pięć do trzech teraz dzieli się punktami po remisie trzy do trzech ze Wściekłymi Psami, które okazują się być sąsiadem Borku w ligowej tabeli. Obie drużyny do tej pory zgromadziły po cztery punkty, z tym, że jednak Wściekłe Psy mają już za sobą meczów trzy, zaś Borek w tej sytuacji czteropunktowej jest po dwóch rozegranych do tej pory spotkaniach. W środku tabeli ścisk, sporo drużyn z dorobkiem trzech lub czterech punktów. Premierowe punkty w ubiegłym tygodniu zapisała na swoim koncie też drużyna M M B, która dość niespodziewanie pokonała drużynę C J M U. Tutaj zdecydowała bramka Kuby Gruchały w ostatniej akcji spotkania, kiedy to on skierował piłkę do siatki, dzięki czemu M M B wygrało pięć do czterech. Dla Kuby Gruchały był to zdecydowanie bardzo udany mecz, bo udało mu się w nim skompletować hat-tricka. No i mimo pogoni w drugiej części spotkania C J M U ostatecznie zostaje bez punktów i po trzech meczach, podobnie jak M M B, ma na swoim koncie punktów trzy. Premierowy punkt w sezonie zimowym zdobyły drużyny Geodzików i Olimpiakosu, które po spotkaniu bardzo wyrównanym zremisowały jed-, jedni z drugimi zremisowali jeden do jednego. To było drugie spotkanie i Olimpiakosu, i Geodzików. Po dwóch meczach te premierowy, ten premierowy punkt jest już w ich dorobku. Na dole tabeli bez jakiejkolwiek zdobyczy punktowej do tej pory Stalko, GameSwift oraz Omega. Te trzy drużyny jeszcze jako jedyne na drugim poziomie nie zapunktowały. No zobaczymy, czy w kolejnych meczach to im się już uda. Jeśli chodzi o nadchodzący tydzień, to nie brakuje też spotkań w ramach rozgrywek Ligi B. Zaczynamy od meczu Omegi z Olimpiakosem. Omega będzie szukała pierwszych punktów w starciu z zespołem Damiana Przywory. No i wcale łatwo być nie musi. Wiemy o tym, że Olimpiakos końcówkę sezonu jesiennego miał bardzo udaną, więc jeśli wrócą do formy właśnie z tego etapu sezonu jesiennego, to może Omega mieć tutaj problemy. Ciekawe spotkanie czeka nas również dzisiaj wieczorem, kiedy chłopaki z baraków zmierzą się z lekko spoconymi. Może to być spotkanie, które zdefiniuje, o co będą walczyły te dwie ekipy w tym sezonie. Wiemy, że do tej pory lekko spoceni są po dwóch meczach niepokonani. Chłopaki z baraków potknęły się raz, no i zobaczymy, czy dojdzie do drugiego potknięcia, czy może jednak pokonają lekko spoconych. GameSwift w drugim swoim meczu tego sezonu zagra z dobrze dysponowanym na starcie sezonu zimowego Interem Kraków. No i niewątpliwie faworytem będzie ekipa Macieja Gongola, która po, dwu, po trzech meczach ma na swoim koncie siedem punktów. Stalko już bez Sebastiana Stachela w składzie, który wrócił do Albatrosa, zmierzy się z Wściekłymi Psami. Stalko do tej pory bez punktów, no i na pewno będą chcieli to zmienić właśnie w starciu z Wściekłymi Psami i udanie zakończyć ten rok. M M B zmierzy się z Karpatami Kraków, no i mimo że obie drużyny w tym momencie są w środku tabeli, To faworytem oczywiście mistrz Ligi D z sezonu jesiennego, a więc Karpaty Kraków pod wodzą Aleksandra Kolesnika. Borek F C zmierzy się z U B S-em Kraków. To spotkanie też zapowiada nam się ciekawie, ale patrząc na obecną formę drużyny Kamila Wlazło, będzie ciężko tutaj Borkowi o sprawienie niespodzianki, choć Borek już tę niespodziankę raz w tym sezonie zimowym sprawił, gdy pokonał wyżej notowaną Omegę. No i ten tydzień w Lidze B zakończymy pojedynkiem C J M U, który zmierzy się z Geodzikami. Faworytem drużyna Michała Presaka, więc C J M U, natomiast Geodziki już zimą zapunktowały, no i na pewno postarają się o kolejne punkty w starciu właśnie z C J M U. Przechodzimy na trzeci poziom rozgrywkowy, gdzie liderem drużyna K dwa. Lider mimo wszystko jednak stracił punkty po tym, jak zremisował pięć do pięciu z B K S Teamem. Faworytem była drużyna K dwa. No i w pewnym momencie faworyt przegrywał już bardzo wyraźnie, bo pięć do jednego. Na boisku szalał sprowadzony do B K S, do B K S-u Fabian Dobek, ale ostatecznie K dwa dzięki grze z wycofanym bramkarzem odrobiło straty i ostatecznie ten mecz zakończył się podziałem punktów. B K S może sobie pluć w brodę, no bo mógł po dwóch meczach mieć na swoim koncie komplet punktów, natomiast ostatecznie lider odrobił straty i obie ekipy dopisują sobie na swoje konto po jednym oczku. Po dwóch spotkaniach kompletem punktów mogą się pochwalić za to dwie inne ekipy, Elektrosmart oraz F C Urban. F C Urban pokonał trzy do dwóch Chopinów w futbolu, zaś Elektrosmart po bardzo zaciętym spotkaniu wygrywa cztery do trzech z Kappo Milan, a o zwycięstwie zdecydował kapitan Elektrosmartu Paweł Węgrzyn, który w ostatniej akcji meczu po podaniu Rafała Cepila skierował piłkę do siatki, dzięki czemu Elektrosmart zdobył komplet punktów, drugi w tym sezonie komplet punktów, drugie zwycięstwo jedną bramką ekipy Elektrosmartu. Po trzech spotkaniach sześć punktów na swoim koncie ma na swoim, ma Orli Kieł, który po bardzo ciekawym spotkaniu, gdzie mierzyli się z Progresem Kraków, wygrywa trzy do jednego. Progres póki co poniżej naszych oczekiwań, po trzech meczach trzy punkty na koncie Progresu. Wydawało się, że zespół Michała Dziedzica będzie tych punktów miał więcej, natomiast na ten moment są na szóstym miejscu, które oznacza, że będą rywalizowali w grupie spadkowej, w grupie rekreacyjnej, jeśli dojdzie do podziału, kiedy dojdzie do podziału tabeli. Trzy punkty na koncie też ma Waldek z Cegielnia, który odniósł premierowe zwycięstwo w tym sezonie zimowym, pokonując Aptiv i zrównując się z Aptivem punktami cztery do dwóch na korzyść Waldeksu. Rozstrzygnięte to spotkanie. Szybko prowadził Waldeks trzy do zera.
Udało się złapać kontakt Aptivowi po dwóch bramkach kapitana Marcina Kosia, ale ostatecznie jeszcze Szczepan Kozioł trafił na cztery do dwóch i ustalił wynik tego spotkania, co daje premierowe punkty Waldeksowi Cegielnia. Wciąż bez punktów pozostają dwie ekipy, Chopini Futbolu, którzy po dwóch meczach mają na swoim koncie zero, oraz Kappa Milan, która z kolei po trzech spotkaniach ma na swoim koncie zero punktów. No i przechodzimy do tygodnia czwartego, który w ramach rozgrywek Ligi C nas czeka. Zaczynamy od meczu B K S Teamu z Aptivem, faworytem zespół Michała Klimczaka, który udanie rozpoczął sezon zimowy. Zobaczymy, czy uda im się tę formę podtrzymać w starciu z Aptivem. Progres Kraków kontra Chopini Futbolu. Jedni i drudzy na pewno niezadowoleni ze swojego startu kampanii zimowej. Będą szukali punktów w tym starciu, które czeka nas w środę. Elektrosmart kontra K dwa. Ciekawie zapowiadająca się rywalizacja dwóch ekip, które w tym sezonie jeszcze nie przegrały. No niewątpliwie jest to mecz, jakby nie patrzeć, na szczycie pomiędzy liderem i wiceliderem tabeli Ligi C, także ciekawe spotkanie. Waldeks Cegielnia zmierzy się z Kappą Milan, to spotkanie dwóch drużyn, które na ten moment w dolnej części tabeli. I na koniec tego tygodnia F C Urban, ekipa, która po dwóch meczach ma na swoim koncie komplet punktów, zmierzy się z zawsze groźną ekipą Orlego Kła, która straszy niewątpliwie swoim znakomitym napastnikiem Łukaszem Kościelniakiem, który w ubiegłym tygodniu strzelił hat-tricka w wygranym trzy do jednego meczu z Progresem Kraków. Plebiscyt na interwencję tygodnia, oczywiście też wybieramy najlepszą paradę, tak jak to miało miejsce do tej pory. Na ten moment prezentujemy nasze propozycje, a głosowanie na profilu facebookowym. Tak wyglądają nasze propozycje na interwencję tygodnia. Zapraszamy oczywiście do głosowania. No i przechodzimy na czwarty poziom rozgrywkowy, ostatni jeśli chodzi o Ligę Zimową. No i póki co sensacyjnie bardzo dobrze spisuje się drużyna Big Time'u Kraków, która jest liderem tabeli Ligi D i po trzech spotkaniach ma na swoim koncie punktów dziewięć. Są jedyną niepokonaną ekipą, jeśli chodzi o rozgrywki Ligi D, czego im serdecznie gratulujemy, a w tygodniu trzecim dość niespodziewanie pokonali sportowców nałogowców pięć do trzech. dziewięć punktów na swoim koncie ma też drużyna Porybanych, która jednak ma za sobą cztery spotkania, a tydzień czwarty kończy pewną wygraną pięć do jednego nad innym F L S-owym debiutantem zimowym, The Herrings. Tutaj wygrana pięć do jednego, do tej pory The Herrings po trzech spotkaniach niestety, do, jak na ten moment oczywiście, bez jakichkolwiek punktów, ale grono ekip tutaj nieco szersze, jeśli chodzi o ten zerowy dorobek punktowy w lidze D. Aż siedem do zera Grab the Glass pokonuje K K S Afterek. Nic nie zapowiadało, że będzie to aż tak wysokie zwycięstwo, bo pierwsza bramka padła dopiero w osiemnastej minucie, ale w drugiej części spotkania rozkręcili się panowie z Grab the Glass, no i łącznie strzelili siedem bramek, odnosząc premierowe zwycięstwo w drugim swoim spotkaniu Ligi Zimowej, a K K S Afterek po trzech spotkaniach jak na ten moment ma na swoim koncie jeden punkt. F C Unity Dragons doprowadza do sporej niespodzianki, pokonuje mistrza Ligi F z sezonu jesiennego Casual Kickers sześć do czterech. F C Unity Dragons wygrywa to spotkanie, no i po trzech meczach mają na swoim koncie sześć punktów, podobnie jak właśnie Casual Kickers czy sportowcy nałogowcy, czy też Wiktoria Kraków, która w najmniejszych możliwych rozmiarach jeden do zera pokonuje Naftę Kraków Retro. O zwycięstwie Wiktorii zdecydowała bramka Mateusza Bębenka, dzięki czemu Wiktoria w gronie tych ekip z sześcioma punktami na koncie. Sześć punktów na koncie ma też Team Niepołomice, który cztery do jednego pokonał Gremio F C. Gremio po trzech meczach zespół Dawida Łoppo ma na swoim koncie zero punktów, podobnie jak The Herrings, o którym już mówiłem, a także ekipa Gramy Swoje. Drużyna Krzysztofa Augustyniaka w tygodniu trzecim nie rozgrywała żadnego swojego spotkania, więc nie mogła też tego zerowego dorobku punktowego na razie zmienić. Do rozgrywek Ligi D od nowego roku dołączy czternasta drużyna F C Black Wolves, która będzie prowadzona przez znanego już w F L S-ie Dawida Miętkę. Serdecznie witamy ponownie Dawida i jego ekipę, no i oczywiście życzymy im powodzenia w nadchodzącej edycji zimowej, dla nich nadchodzącej, dla nas już trwającej. Jeśli chodzi o kolejny tydzień, to gramy kolejne mecze w ramach Ligi D, będzie ich pięć. K K S Afterek kontra Gramy Swoje, więc to spotkanie dwóch drużyn, które na razie w dolnej części tabeli, zwłaszcza Gramy Swoje, obecność ich na ostatnim miejscu tabeli Ligi D jest dość zaskakująca. The Herrings o pierwsze ligowe punkty w F L S-ie powalczy z Teamem Niepołomice, no i wcale łatwo być nie będzie, bo Team Niepołomice pokazał, że ma nadzieję powalczyć o coś więcej niż jesienią, no i po trzech spotkaniach ma na swoim koncie sześć punktów. Wiktoria Kraków kontra Grab the Glass to Też zapowiada nam się to spotkanie jako bardzo wyrównane. Obie ekipy w ubiegłym tygodniu wygrały swoje mecze, no i na pewno postarają się o podtrzymanie tej dobrej formy. Nafta Kraków Retro zmierzy się z F C Unity Dragons. Ta niespodzianka sprawiona przez F C Unity Dragons na pewno mocno ich nastroi, no i będą faworytem w starciu z Naftą Kraków Retro. No i ten tydzień zakończymy chyba najciekawszym meczem tego, tej serii gier, Porybani kontra Casual Kickers. Obie drużyny z mocnymi aspiracjami medalowymi, no i potwierdzają to już od początku sezonu, bo plasują się na szczycie ligowej tabeli w ramach rozgrywek Ligi D. To już wszystko, jeśli chodzi o ten odcinek magazynu. Bardzo serdecznie dziękuję, życzę powodzenia, no i słyszymy się jeszcze w ramach ostatniego odcinka po tygodniu czwartym. Do usłyszenia, do zobaczenia.